Aby zrealizować tą koncepcję, wymaga ona wyobraźni, otwartego umysłu i siły charakteru. Zobaczą ją ludzie odważni, z wizją przyszłości oraz lubiący współdziałać z innymi. Podstawą są ustalone standardy i zobowiązania wszystkich partnerów w zespole, jako niezbędny warunek. Inspirującą rzeczą jest w tym to, że niemożliwe staje się tu możliwe. Struktura jest tak porażająca prosto, że większość ludzi jej nie pojmuje, a wręcz odrzuca. Inni zaś, nieliczni, to coś widzą, robią i osiągają sukces. Budowa oparta jest na prostym elemencie. Ty plus czterech twoich partnerów, którzy chcą ze sobą współdziałać. Oczywiście można tworzyć nieskończenie wiele schematów, ale ten jest najprostszy, optymalny i prowadzący do sukcesu każdego, kto wykona w całości tą pracę. Zespół oparty jest na gronie lojalnych partnerów, którzy myślą i robią tak jak ty. Może się to powielać w nieskończoność, bowiem nie ma w tym działaniu żadnych ograniczeń. Pomagasz budować ich czwórki, tworząc grupę 21 partnerów, a potem 85 partnerów, tak zwanych dodawaczy. Działasz z innymi i nie ma w tym nic trudnego. Potrzeba jedynie bardzo chcieć, a jakie są tego efekty, zobaczysz w następnym przykładzie. Etap czwarty. Koncentracja. Rozwijanie drużyn. Kształtuj własny biznes. Osiągnąłeś poziom 12%.
Pomogłeś czwórce ludziom osiągnąć po 6%, a ich partnerzy mają już po 3%. Dlaczego? Bo oni też zarekomendowali po 4 partnerów. W sumie jest już was 84 w zespole. Suma obrotu to jest 3400 punktów. Twoja premia z tego tytułu 12% wynosi 2550 zł. Czy nie myślisz, że to dodatkowy dochód do twojego domu? To może być dodatkowa praca, dodatkowe pieniądze, które się pojawią w domu. Bo z tytułu kupowanych produktów oszczędzasz raptem 100 zł, albo odsprzedasz te produkty, no to w sumie zarobisz 100 zł, ale w sumie rocznie to jest 1200 zł. Ale z rocznej premii już osiągniesz poziom 30 600 zł. To naprawdę jest dość duży zastrzyk do rodzinnego budżetu. Partnerstwo opierasz na przyjaźni, lojalności oraz na wspólnym celu, jakim jest osiąganie sukcesów przez każdego członka zespołu. Zauważ, że wynika to z zaufania partnerów do ciebie i do twojej linii, górnej linii rekomendacji w całym systemie mentorskim, a także twojego zaufania do partnerów w dół i w górę twojej linii rekomendacji. Bowiem to działa w obie strony. Budujesz swój sukces w oparciu o sukcesy innych ludzi i swoich liderów w swoim biznesie. Dlatego staraj się pomagać każdemu w organizacji osiągać sukcesy. Ale pomagać niekoniecznie oznacza robić wszystko za wszystkich. Etap piąty. Przywództwo. Szkoła biznesu, szkoła liderów. Twój poziom to jest 21% albo jako wyróżniony właściciel 25%.
Suma obrotu Twojej grupy wynosi 13 640 punktów. To jest ogromny sukces. Twoja premia miesięczna z tego tytułu wynosi 14 800 zł. Albo jak zostaniesz wyróżnionym przedsiębiorcą, właścicielem, to nawet będziesz osiągał z tego tytułu o 19 tysięcy złotych 400 zł. Zobacz, oszczędzasz nadal na swoich zakupach 100 zł miesięcznie, 1200 rocznie, ale roczna premia z Twojego biznesu już wyniesie 177 600 zł. Albo jako wyróżniony właściciel nawet osiągniesz poziom rocznych dochodów wynoszących 232 800 zł. Super! To jest, czy możesz uznać to za sukces? Nasza misja. Pomagamy wszystkim tym, którzy pomocy potrzebują i się przed nią nie bronią. Są otwarci na nowe wyzwania, gotowi do zmian, chętni do nauki i są zmotywowani do działania z pasją. Nasz cel. Rekomendujemy tylko jeden produkt, jakim jest styl życia, którego większość ludzi może sobie nawet go nie wyobrażać, czyli dużo pieniędzy, dużo wolnego czasu dla siebie, mentalnie pozytywne środowisko rodzinne i oddanych przyjaciół, dużo zabawy, podróże, hobby, realizacja planów i marzeń oraz niesamowita satysfakcja z tego, że możesz komuś pomóc zmienić jego życie i zrealizować jego marzenia. Nasze zadanie. Stosując alternatywne metody kreowania ścieżki kariery, właściwy model przedsiębiorczości i fundamentalne zasady osiągania sukcesu, a także świadome zarządzanie pełnym swoim potencjałem i kapitałem społecznym, połączonym z Twoim zaangażowaniem, możemy Ci pomóc zbudować podstawę pasywnej składowej dochodu, czyli źródła zarabiania. Zabezpieczyć zasoby finansowe w prawdziwych wartościach fizycznych i pomnożyć je w innych instrumentach gospodarczych. Etap szósty. Kreowanie liderów. Mentorship. Wyższe poziomy w biznesie. Zauważ, że w tym schemacie powracasz do punktu drugiego. Ty i czwórka twoich partnerów. Kiedyś byliście czwórką partnerów. Nadal oni są w twojej grupie partnerskiej, ale każdy z nich osiągnął poziom, jaki osiągnąłeś ty, czyli 21%. Z tego tytułu, jako szmaragdowy poziom, osiągasz 6% premię od grup kwalifikowanych 21%. Suma obrotu partnerów łącznie to jest 54 560 punktów. Twoja premia kierownicza z tego tytułu wynosi 28 415 zł. Ale roczna premia szmaragdowa dodatkowo do tego wszystkiego to wynosi 36 830 zł. Rocznie zarabiasz z premii i bonusów dodatkowych 397 810 zł w tym przykładzie. Wow, to jest niesamowite. Teraz się zastanów. Tak jak myślisz o Amwayu, to w konsekwencji twojego myślenia takie masz życie. Albo lepsze, albo gorsze.
Jeśli to Cię zainteresowało, to po więcej informacji zgłoś się do osoby, która Ci to pokazała. Albo skontaktuj się ze mną. Ta prezentacja to jest tylko przykład i nie stanowi oferty handlowej w rozumieniu artykułu 66 paragraf 1 Kodeksu Cywilnego i przepisów prawa, a jedynie pokazanie idei, jej możliwości i potencjału. W dwóch częściach pokazałem Ci, jakie masz możliwości. Zatem chcesz tylko istnieć i pozostać w życiu jedynie konsumentem i zrezygnować z tych dodatkowych dochodów? Czy wolisz zaistnieć? Wymagać to będzie wysiłku. Ale jeśli nie to, to co? Odpowiedz sobie. To co?